Żółwik, który pokonał strach przed wodą. W cichej zatoczce, gdzie fale szeptały do piasku, a słońce grzało muszelki, żył mały morski żółwik o imieniu Tymek. Miał jasnozielony pancerzyk z małymi, złotymi kropkami i ogromne, okrągłe oczy, jak dwa guziczki z bursztynu. Choć jego rodzina kochała wodę, Tymek miał jeden wielki sekret. Bał się pływać. Każdego dnia żółwik siedział na brzegu i z daleka obserwował, jak jego siostra Pola nurkuje pod wodą, ślizga się po falach i robi zabawne wodne fikołki. Wokół inne żółwiki biegały i bawiły się, ścigając się na falach i chlapiąc wodą, a Tymek siedział skulony pod liściem palmy, tuląc do siebie suchą muszlę. Cześć, żółwiku! Zawołał krab Zdzisio, który właśnie przechadzał się po plaży. Widzę, że jeszcze nie próbujesz pływać. Boisz się trochę, co? Żółwik spuścił wzrok i cicho odpowiedział. Tak, trochę się boję wody. Mama żółwica Melania przytuliła go delikatnie płetwą i uśmiechnęła się ciepło. Strach jest jak cień, kochanie, powiedziała łagodnie. Wydaje się większy, gdy się na niego patrzysz, ale jeśli odwrócisz się do słońca, zobaczysz, że to tylko cień. Żółwik spojrzał na nią z zaciekawieniem, choć jeszcze nie do końca rozumiał. Pewnego ranka mama zawołała: Pakujemy muszelki, jedziemy na wakacje. I razem z Polą i Tymkiem ruszyli na wyspę Słoneczników, miejsce, gdzie morze zawsze szumiało piosenką, a liście palm pachniały kokosami. Na wyspie wszystko było kolorowe. Różowe rozgwiazdy leniuchowały w cieniu, błękitne kraby grały w kulki z piasku, a w powietrzu fruwały bąbelki śmiechu. Ale Tymek, jak zawsze, trzymał się daleko od wody. Chodź z nami do zatoki, nawoływały dzieci z wyspy. Woda jest tu płytka jak kokosowy talerz. Tymek tylko uśmiechał się nieśmiało i udawał, że szuka kamyczków. W serduszku czuł smutek. A co jak nie dam rady machać płetwami? Myślał, przyciskając do pancerza muszlę, którą nazwał bezpieczniczek. Nazajutrz, kiedy Tymek otworzył oczy, znalazł coś pod liściem palmy. Była to karteczka przywiązana do małej muszelki. Tymku żółwiku, dziś wieczorem zapraszamy cię do klubu nurków dzielnych duszków. Mała laguna, tuż przy starej koralowej skale. Weź uśmiech, odwagę znajdziesz u nas. Kto mógł to napisać? Dlaczego właśnie jemu? I czy to jakaś pomyłka? Ale kartka pachniała jak morskie przygody. I coś w niej sprawiło, że Tymek po raz pierwszy chciał spróbować. Wieczorem Tymek poszedł powoli na brzeg laguny. Serce biło mu szybko, bo trochę się bał, ale jeszcze bardziej chciał spróbować. Czekała tam trójka śmiesznych stworzeń. Miętowa ośmiornica z kokardką na mackach, pan Rozdymka, który wyglądał jak nadmuchany balonik, i krewetka Klarcia, trenerka z gwizdkiem i muszelkowym zegarkiem. Jupi, nasz nowy duszek! Zawołała Klarcia. Witamy w klubie. Ale ja się boję, wyszeptał Tymek.
My też się baliśmy, powiedział pan Rozdymka, który z wrażenia zrobił się okrągły jak arbuz. Ale spróbowaliśmy i wiesz co? To nie było takie straszne. Tymek skinął głową. Postanowił zostać, choć trochę się bał. Trening zaczęli od czegoś prostego. Zanurzcie coś malutkiego do wody, choćby koniec płetwy, zarządziła Klarcia. Tymek zamknął oczy i dotknął wody. Zimna! Zawołał, ale się nie cofnął. Potem chlapanie, skakanie przez fale, taniec z muszlami i piosenka. Kto wody się nie boi, ten z falą się przegoni. W końcu przyszedł czas na nosek. Spróbuj tylko na sekundkę, powiedziała Klarcia cicho. Tymek zanurzył się do połowy i nic się nie stało, a może nawet było trochę przyjemnie. Brawo, Tymku! Wszyscy zaklaskali. Kiedy żółwik popłynął dalej, nagle zauważył coś pod wodą. Och, co to takiego? Zapytał cicho, zatrzymując się na miejscu. Pod wodą widać było coś dużego, ale nie groźnego. Po prostu bardzo, bardzo ciekawego. Cień poruszał się powoli, jakby tańczył razem z falami. To chyba ktoś nowy, szepnął pan Rozdymka, unosząc się tuż nad piaskiem. Czasem cień wygląda dziwnie, powiedziała miętowa ośmiornica z uśmiechem, ale tylko dopóki nie pomachasz mu na dzień dobry. Żółwik zrobił krok do przodu. Wziął głęboki oddech i pomachał płetwą. Cień nagle się zatrzymał, a potem z wody wynurzyła się ogromna, uśmiechnięta płaszczka. Miała wielkie, spokojne oczy i wyglądała, jakby właśnie obudziła się z drzemki. Och, to tylko Rumia! Roześmiała się miętowa ośmiornica. Nasza sąsiadka. Ona zawsze tak wolno pływa i wygląda, jakby była cieniem. Płaszczka pomachała płetwą i zrobiła w wodzie zabawne kółko. Wzburzyła przy tym trochę piasku i rozbawiła meduzy. Dzień dobry, maluchy, powiedziała, przeciągając się leniwie. Odpoczywałam sobie trochę, a teraz płynę na popołudniowe figle z delfinami. Żółwik spojrzał na nią z zachwytem. Myślałem, że to coś strasznego. Rumia roześmiała się. Rozumiem. Moje skrzydła wyglądają dziwnie pod wodą. Ale wiesz co? Najczęściej to, co wydaje się dziwne, okazuje się po prostu inne i bardzo miłe. Żółwik się uśmiechnął i pomachał jej płetwką. Rumia też pomachała. A potem zrobiła fikołka i popłynęła dalej, zostawiając za sobą wir bąbelków. Żółwik zaśmiał się tak głośno i radośnie, że aż dwie meduzy zachichotały razem z nim. W nagrodę klub zanurzył się przy statku, który wyglądał jak zbudowany z migoczącego meduzowego szkła. Statek błyszczał pod wodą jak sen.
Tymku, chcesz być przewodnikiem? Zapytała Klarcia. Tymek wziął głęboki wdech. Popłynął pierwszy. Wewnątrz statku było cicho, pięknie i jasno. Na ścianach migotały historie dawnych podróży. Tymek poczuł się jak kapitan. Był dumny i odważny, a w jego sercu rozbłysła iskierka radości i pewności, że teraz niczego się nie boi. Po południu nagle niebo zrobiło się granatowe. Wiatr szarpał liście. Fale zaczęły głośno śpiewać. Wracamy! Krzyknęła Klarcia. Ale pan Rozdymka zniknął! Tymek nie czekał. Sam ruszył po przyjaciela. Znalazł go zaplątanego w wodorosty. Trzymaj się mnie! Zawołał. Fale chlapały, wiatr świstał, ale Tymek nie przestawał płynąć. Wrócili razem. Wszyscy bili brawo. Tymek się zarumienił. Ale w środku był dumny. Dumny, że odważył się pomóc przyjacielowi i pokonać swój strach przed wodą. Czuł, że z każdą chwilą staje się coraz silniejszym żółwikiem, gotowym na nowe morskie przygody. Następnego dnia Tymek wstał pierwszy. Zanurkował. Zrobił kółko. Otworzył oczy pod wodą i wszystko było niebiesko-zielone, ciche i piękne. Woda nie jest zła, powiedział do siebie. Czekała na mnie, żeby się razem bawić. Na zakończenie wakacji Klarcia wręczyła mu medal z muszelką. Dzielny duszek, za odwagę, która przyszła z serca. Tymek powiesił medal na szyi. Uśmiechnął się do mamy. A potem skoczył do wody razem z Polą. Morski świat już go nie przerażał. Teraz był jego przygodą. I tak Tymek, który kiedyś się bał, zakochał się w falach. Morałem bajki jest to, że często boimy się czegoś nowego, bo nie znamy tego dobrze, ale kiedy się odważymy spróbować, okazuje się, że to może być coś bardzo miłego i radosnego. Strach przed wodą można pokonać krok po kroku, a zabawa i nowe przyjaźnie czekają tuż za rogiem.